Dzień dobry, nazywam się Marlena Słupińska-Strysik, jestem adwokatem rozwodowym i dzisiaj opowiem Ci, jak określić wysokość alimentów na dziecko. Jeśli bowiem kierujesz do sądu sprawę o alimenty albo domagasz się zasądzenia alimentów w trakcie procesu rozwodowego, musisz wskazać, jakiej konkretnie sumy alimentów się domagasz. Jeśli domagasz się alimentów na dziecko, to standardowo powinieneś żądać od drugiej strony około sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu procent wszystkich oszacowanych przez Ciebie miesięcznych wydatków na dziecko. Podam Ci przykład. Jeżeli miesięczne koszty utrzymania Twojego dziecka oszacowałeś na kwotę dwa tysiące złotych, to od drugiej strony możesz się domagać kwoty około tysiąca trzystu złotych miesięcznie. O zasadach prowadzących do takiego rozwiązania opowiem Ci w tym filmie. Wysokość alimentów na dziecko zależy od dwóch podstawowych czynników. Pierwszy czynnik to tak zwane usprawiedliwione potrzeby uprawnionego, czyli dziecka. Mówiąc o tym, mam na myśli wydatki związane z jego codziennym funkcjonowaniem, to jest wyżywieniem, ubraniem, zapewnieniem środków higieny i czystości, leczeniem, edukacją, rozrywką, zajęciami dodatkowymi, wakacjami, zapewnieniem warunków mieszkaniowych. Warto dodać, że dla określenia wysokości alimentów znaczenie mają kryteria subiektywne. Wyjaśnię Ci to na przykładzie. Pani Ewa, matka dziesięcioletniej Asi, zarabia trzy i pół tysiąca złotych. Asia ma wybitny talent do sportu i bardzo chciałaby uczęszczać na lekcje gry w tenisa. Jednak pani Ewy nie stać ani na lekcje, ani na sprzęt. Ojciec Asi, pan Jan, jest programistą i zarabia dwadzieścia tysięcy złotych. Dzieci pana Jana z innego małżeństwa chodzą na zajęcia do klubów sportowych. W takim przypadku pani Ewa może domagać się od ojca Asi alimentów na takim poziomie, aby opłacić lekcje gry w tenisa oraz sprzęt, a nie tylko podstawowe usprawiedliwione potrzeby Asi. Podobnie wysokość alimentów dla dziecka, które wymaga codziennego przyjmowania leków i uczęszczania do lekarzy specjalistów, będzie większa aniżeli wysokość alimentów dla dziecka zdrowego. Drugi podstawowy czynnik do ustalenia wysokości alimentów to możliwości majątkowe i zarobkowe osoby zobowiązanej do alimentacji. W tym aspekcie należy wziąć pod uwagę w szczególności wysokość zarobków osoby zobowiązanej. Ale to nie wszystko. Pamiętaj, że liczą się wszystkie źródła dochodów, na przykład umowa o pracę, umowa o dzieło, umowa zlecenia, własna działalność gospodarcza, czy też emerytura, wpływy z posiadanego majątku, przychody ze szczególnych umiejętności, na przykład nagrody. Możliwa jest sytuacja, w której zobowiązany do płacenia alimentów posiada spory majątek, pomimo tego, że nie osiąga regularnych dochodów. Wówczas powinieneś ustalić najważniejsze składniki majątku zobowiązanego, na przykład wysokość środków na rachunku bankowym, nieruchomości.
W pewnych sytuacjach osoba, która ma płacić alimenty, będzie zmuszona do sprzedaży najbardziej wartościowych składników swojego majątku, aby mieć środki na zapłatę alimentów. Wysokość alimentów, a wysokość dochodów zobowiązanego. Generalnie im większe dochody, tym większa kwota alimentów. Niemniej czasami zdarza się, że ojciec zobowiązany do płacenia alimentów celowo zaniża swoje dochody. Jest to jednak ślepy zaułek. Sąd bada bowiem nie tylko realnie osiągane dochody, ale także to, czy zobowiązany do alimentów w pełni wykorzystuje swoje możliwości zarobkowe. Sąd uwzględnia przy tym w szczególności wiek, stan zdrowia, wykształcenie, doświadczenie zawodowe, obecną sytuację na rynku pracy. Podam Ci przykład. Żaden sąd nie uwierzy, że zdrowy informatyk z dziesięcioletnim doświadczeniem zawodowym z Poznania zarabia trzy tysiące złotych brutto na miesiąc. Choćby taki informatyk okazał w sądzie swój P I T za ubiegły rok i zaświadczenie o zarobkach, to sąd oceni, że możliwości zarobkowe takiego pana są o wiele wyższe. Sąd, ustalając wysokość alimentów, określi możliwe, a nie faktycznie uzyskiwane dochody. Potwierdza to również orzecznictwo Sądu Najwyższego, które mówi, że ustalenie możliwości zarobkowych zobowiązanego do alimentacji ma często charakter hipotetyczny, gdyż kryterium takich możliwości nie zawsze są zarobki osiągane aktualnie przez zobowiązanego, lecz sama zdolność do uzyskiwania wyższego wynagrodzenia. Zasada równej stopy życiowej. Pamiętaj, że poziom życia dziecka powinien odpowiadać poziomowi życia rodziców. Chodzi tutaj o obydwoje rodziców, a więc nie tylko o tego, z którym dziecko na stale mieszka. W uchwale Sądu Najwyższego wskazano, że małoletnie dzieci mają prawo do równej stopy życiowej z rodzicami. Rodzice muszą więc podzielić się z dzieckiem nawet najmniejszymi dochodami. Nierówna partycypacja w kosztach utrzymania dziecka, wykonanie obowiązku alimentacyjnego. Pamiętaj, że alimenty mogą być dostarczone dziecku nie tylko w formie pieniężnej. Liczą się tutaj tak zwane osobiste starania o utrzymanie lub o wychowanie dziecka. Chodzi w szczególności o takie sytuacje, podczas których jeden z rodziców, na przykład matka, opiekuje się w domu dzieckiem, podczas gdy drugi rodzic pracuje zarobkowo. Stanowi o tym artykuł sto trzydziesty piąty paragraf drugi Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, który mówi, że wykonanie obowiązku alimentacyjnego względem dziecka, które nie jest jeszcze w stanie utrzymać się samodzielnie albo wobec osoby niepełnosprawnej, może polegać w całości lub w części na osobistych staraniach o utrzymanie lub o wychowanie uprawnionego. W takim wypadku świadczenie alimentacyjne pozostałych zobowiązanych Polega na pokrywaniu w całości lub w części kosztów utrzymania lub wychowania uprawnionego. Wychowanie dziecka również zajmuje czas i energię. Matki mają możliwość realizacji swojego obowiązku alimentacyjnego w inny sposób, aniżeli dostarczanie swojemu dziecku pieniędzy na jego utrzymanie. Wówczas praca matki wkładana w opiekę nad dzieckiem powinna być uwzględniona w kalkulacji alimentów. Podam przykład. Pani Anna mieszka z czteroletnią córką Ewą. To na pani Annie spoczywa ciężar wychowania dziecka. To ona gotuje, sprząta, pierze, prasuje, ale także odprowadza dziecko do przedszkola i wozi na zajęcia. Ojciec dziecka, pan Jan, mieszka w tym samym mieście, ale jego kontakt z dzieckiem ogranicza się do dwóch trzygodzinnych spotkań w tygodniu. Oboje rodzice pracują i mają porównywalne zarobki. Ponieważ pani Anna w większym stopniu zajmuje się dzieckiem, przez co jej możliwości zarobkowe są ograniczone, to pan Jan powinien płacić alimenty na dziecko w formie pieniężnej, pokrywając większość miesięcznych wydatków na dziecko. Mam nadzieję, że w tym filmie udało mi się wyjaśnić kwestię zasad ustalania alimentów na dziecko. W następnej części omówię między innymi koszty utrzymania dziecka na konkretnych liczbach i przykładach. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Nie zapominaj o subskrypcji, żeby uzyskać więcej informacji.